Dla mnie to bardzo ważne, żeby znać więcej o Polsce i cały czas podoba mi się troszkę podróżować poza Wrocławia, żeby odkrywać nowy świat. I ten weekend wybrałem się z grupą i odkryliśmy południowo-zachodnia Polskę. Ta wycieczka była zorganizowana przez dwie dziewczyny, które uczą polskiego dla obcokrajowców i chcą tylko podzielić się swoją wiedzą o Polsce z ludźmi takimi jak ja, które chcą wiedzieć więcej o tym wspaniałym kraju. No i teraz nowa przygoda na manufaktura w Bolesławcu. No i będziemy zobaczyć, jak wygląda ceramika. Co się uczyłam, to jest niesamowite, że pierwsze to jest, że produkty są wykonane z lokalnej gliny i są też wypalone w wysokiej temperaturze. Każdy egzemplarz są wyjątkowy, bo są robione wręcznie i widać kobiety, które to zrobili, było niesamowite. Później, żeby zobaczyć, jak jest trudno, byliśmy na warsztaty, żeby spróbować robić po swojemu i się uczyłam, że jest potrzebne prawie 3 miesiące, żeby mieć możliwość, żeby robić doskonały jeden egzemplarz ceramiki. Więc mam do roboty. No i po tego wspaniałej podróży między ceramiki mieliśmy też troszeczkę uprawia sportu. Więc nasza przygoda przynosiła nam do rzeki Bóbr, gdzie tam wpływaliśmy przez 3 godziny. To miejsce dla mnie było magiczne. Krajobrazy byli wspaniałe, bardzo spokojne. Ptaki śpiewali koło nas, czasami się spotykali też inne zwierzęta. I naprawdę nie mam słów, było bardzo, bardzo, bardzo fajne. Po tyle emocjach potrzebowaliśmy troszeczkę odpoczywać i spaliśmy na wspaniałego domu agroturystycznym, który jest na Wolimierzu. I oczywiście tam zrobiliśmy jedną z najsłynniejszych czynności w Polsce. Gotować kiełbasy. Dni później byliśmy, żeby odwiedzić most Pilchowice, który ma więcej niż 100 lat. Kiedyś robił połączenie między Jeleną Górą i Wleniem. Okazało się, że ten most nie działa już, ale miał być niszczony z powodu filmu Misja Niewykonalna. I okazało się, że ludzie walczyli o zachowywanie tej części historii regionu w tym miejscu, więc most jeszcze jest i nie było wybuchnięty przez Tom Cruise.
Ostatnie miejsce naszej podróży było na kolorowe jeziora. I dla mnie było niesamowite, bo w lesie kryją się cztery jeziora, z których każdy ma swój kolor. Jeziora, które najbardziej podobało mi się, było jeziora Błękitnego, bo kolor był niesamowite niebieski i ja słyszałam, że jest 20 metrów głębokość, woda jest czysta, więc jest dużo życia w środku. I dla mnie to jezioro było magiczny spektakl i podobało mi się siedzieć i tylko medytować i myśleć o całej podróży.